Jak zdradzać i nie dać się złapać, Shallon Lester. Witajcie z powrotem, grzesznicy.
Welcome back, Shalloners. It's Evil Week.
To tydzień zła. Właśnie tak.
That's right. We're back talking about 7 deadly sins and what we can take from each one of them.
Wracamy do omawiania 7 grzechów głównych i tego, co możemy wynieść z każdego z nich.
Because sometimes being good gets a little boring.
Bo czasem bycie dobrym robi się trochę nudne. Czy nie jest zabawniej być złym?
Isn't it more fun to be bad? Isn't it more fun to be the victor than the victim?
Czy nie fajniej jest być zwycięzcą niż ofiarą? Tak sądzę. A dziś porozmawiamy o jednym z moich ulubionych grzechów chciwości.
I think so. And today, we're going to talk about one of my favorite sins, greed.
Nie o pieniądzach, nie o własności, ale o ludziach.
Not about money, not about possessions, but people. What do you do when you can't just settle for one man?
Co robisz, kiedy nie możesz zadowolić się jednym mężczyzną?
You have to have many, many men.
Musisz mieć wielu mężczyzn.
Today, I'm going to teach you how to cheat and get away with it.
Dzisiaj nauczę cię, jak zdradzać, żeby uszło ci to na sucho. Lecz najpierw chcę ci przypomnieć, że jeśli chcesz porozmawiać ze mną prywatnie, jeden na jeden, o wszystkim, co złe lub nie takie złe w twoim życiu, znajdź mnie na mojej stronie internetowej, a także wejdź na nią, aby kupić coś z moich produktów.
But first, just want to remind you that if you want to talk to me privately, one-on-one about anything evil or not so evil in your life, find me on my website, shallonlester.com, and also head to shallonlester.com to shop my new merch line.
Mam kilka świetnych bluz, etui na telefon, tablic marzeń i krótkich topów, które na pewno pokochacie.
I've got some great hoodies, phone cases, vision boards, and crop tops that you guys are going to love.
I upewnijcie się, że śledzicie mnie na Instagramie, gdzie głosujecie na listy tematów na tydzień zła i na wszystkie inne filmiki mojego autorstwa.
And be sure to follow me on Instagram at ShallonXO, where I let you guys vote on these topics for Evil Week and all of my other videos.
Jak wiecie, tutaj na kanale zazwyczaj mówimy o byciu pozytywnym, byciu złą suką, o tym, jak pomagać innym ludziom.
And as you guys know, here on the channel, usually we're talking about positivity, being a bad bitch, how to help other people.
Cóż, jak już mówiłam, czasem to się trochę nudzi.
But like I said, sometimes that gets a little boring.
Niekiedy musimy dogodzić mroczniejszej stronie życia, prawda? Bo wiem, że macie dość bycia manipulowanymi.
Sometimes we have to indulge in the darker side of life, right? Because I know you guys are tired of getting manipulated.
Słyszę to cały czas.
I hear it all the time.
Jesteście zmęczone tym, że jesteście zdradzane.
You're tired of getting cheated on.
Zatem czy odpowiedzią jest stanie się tym, czego najbardziej się boicie i nienawidzicie, osobą zdradzającą?
So is the answer to become the thing you fear and hate the most, a cheater? It can't be.
Akademio, nie podpisuję się pod tym jako ogólnym sposobem na życie, ponieważ sytuacja wygląda tak, że zdradzałam wielu ludzi.
I don't subscribe to that as an overall way to live your life, because here's the thing. I have cheated on a lot of people. I have. And cheating does something to you.
Tak było. A zdrada coś z tobą robi.
It splits you into two different people.
Rozdziela cię na dwie różne osoby. Tak jest.
It does. Cognitive dissonance is a very powerful thing.
Dysonans poznawczy to bardzo potężna rzecz.
Cognitive dissonance means the surroundings, like your circumstances, reality, does not align with what you not only think about yourself, your integrity and your values, but most importantly, what you want to be happening, right?
Dysonans poznawczy oznacza, że otoczenie, twoje okoliczności, rzeczywistość nie zgadza się z tym, co nie tylko myślisz o sobie, swojej uczciwości i swoich wartościach, ale przede wszystkim z tym, co chcesz, żeby się działo. Naprawdę trudno jest być z jedną osobą, a potem mieć faceta na boku.
And it's very, very hard to be with one person and then have a side dude.
I na potrzeby tego filmiku będziemy ich nazywać kochankami.
And for the purposes of this video, we're going to call them mistresses because it's very offensive that there's no male name like mistress.
To naprawdę obraźliwe, że nie ma angielskiego męskiego odpowiednika dla określenia dupa na boku.
What does that even mean?
Co to w ogóle znaczy?
We're going to call side dudes mistresses, <laughs> okay?
Będziemy nazywać facetów na boku kochankami.
Get on board.
Kumacie? Chyba rozumiecie.
It's very difficult to be equally in love with both of them, right?
Bardzo trudno jest być tak samo zakochaną w obu, prawda?
There's going to be resentment on one side or the other, and that can be really torturous for your partner, as you guys have known from being cheated on.
Po jednej lub drugiej stronie pojawi się uraza. To może być naprawdę męczące dla waszego partnera, co oznacie z bycia zdradzanymi.
So let's say you don't want to be a cheater.
Powiedzmy więc, że nie chcesz być osobą zdradzającą.
Let's say you're starting to watch this video and you're like, I feel bad about myself.
Powiedzmy, że zaczynasz oglądać ten filmik i myślisz sobie, czuję się źle ze sobą.
Okay, watch anyway, because this is going to help you identify a cheater in your own life.
No dobra. Oglądaj mimo wszystko, bo to pomoże ci zidentyfikować osobę zdradzającą w twoim własnym życiu.
Sometimes to catch a killer, we got to become a hunter ourselves.
Czasami, aby złapać zabójcę, sami musimy stać się myśliwym.
You know what I mean? We got to put on the cloak of evil and go inside as a mole and a spy to smoke out people and understand.
Wiesz, o co mi chodzi. Musimy założyć płaszcz zła i wejść do środka jako kret i szpieg, aby wykurzyć ludzi i zrozumieć. Bo dobrzy ludzie nie łapią złych ludzi.
Because good people don't catch bad people.
W pewnym sensie to źli ludzie łapią złych ludzi.
Kind of bad people catch bad people.
I niekiedy właśnie tacy musimy być.
And sometimes That's who we got to be. So let's look at the giveaways for cheating, right?
Spójrzmy więc na wskazówki dotyczące zdradzania. Dochodzi do zmiany.
You have a shift.
To nie tylko zmiana na przykład w harmonogramie, to zmiana w zachowaniu, wzorcach, a co najważniejsze, postawie.
It's not only a shift in schedule, it's a shift in behaviors, patterns, and most importantly, attitude.
Kiedy patrzę wstecz na ludzi, którzy mnie zdradzili, dzieje się to w obu kierunkach.
When I look back on people who've cheated on me, because it happens in both directions.
To nie tak, że tylko ja byłam złoczyńcą, to nie tak, że tylko ja byłam ofiarą.
It's not like only I was the villain. It's not like only I was the victim.
Byłam po obu stronach.
I've been on both sides.
Kiedy patrzę wstecz, to najbardziej bolesną rzeczą w zdradzie nie było nawet to, że wsadzili swojego kutasa w kogoś innego.
When I look back, it's like the hurtful thing about cheating is not even that they stuck their dick in someone else.
Mój były mąż mi to powiedział. Nie zdradziłam go.
It's my ex-husband said this to me, I didn't cheat on him, we didn't cheat on each other, but we were just talking about it.
Nie zdradzaliśmy się, ale po prostu rozmawialiśmy na ten temat. Mówi mi, paskudną rzeczą w zdradzaniu jest to, że podejmujesz decyzję w oparciu o obraz rzeczywistości, który faktycznie nie istnieje.
And he's like, the bad thing about cheating is that it means you have been making decisions based on a reality that didn't actually exist.
Czy to nie jest prawda? Bo patrząc wstecz po byciu zdradzoną, myślisz sobie, co za głupek.
And isn't that the truth? Because you look back after being cheated on, you're like, what a fool.
Czujesz się upokorzona. Czujesz się upokorzona.
You feel humiliated.
I nawet jeśli to prawdopodobnie nie jest intencją twojego partnera, to jednak czasami tak jest.
You feel humiliated. And even though that's probably not your partner's intent, sometimes it is though.
Czasami tak jest. To naturalna konsekwencja zdrady.
Sometimes it is.
Zgadza się, czasami ludzie po prostu nie są zbyt dobrzy w monogamii.
That is the natural consequence because, right, sometimes people are just not great at monogamy.
Są słabi. Są napaleni.
They're weak. They're horny.
Potrzebują cholernie dużo uwagi.
They need a shit ton of attention.
Mają wiotkie ego, mają słabe mechanizmy radzenia sobie z samotnością, nudą, stresem, czymkolwiek.
They have a flaccid ego. They have poor coping mechanisms for being alone, being bored, being stressed, whatever.
A czasami ludzie zdradzają, żeby zwrócić na siebie uwagę.
And sometimes people cheat to get your attention.
Ludzie ci należą do pierwszej kategorii.
So people fall into the first category, poor coping skills, all that.
Słabe umiejętności radzenia sobie z problemami, wszystkie te rzeczy.
That can be changed.
Można to zmienić.
It can. You can work on that, you know?
Można. Możesz nad tym pracować.
If you're cheating to stick it to your partner, that's bad.
Jeśli zdradzasz, żeby wbić szpilkę partnerowi, to jest to złe. Możesz robić rzeczy, które ranią mnie przypadkowo.
You can do things that hurt me accidentally, but if you're doing things to hurt me purposely, there's no coming back from that.
Lecz jeśli robisz określone rzeczy, by celowo mnie zranić, to nie ma od tego powrotu. Po prostu nie ma.
You know, there's just not, and there shouldn't be.
I nie powinno być. Umyślne okrucieństwo jest niewybaczalne.
Deliberate cruelty is unforgivable.
Wiesz dlaczego?
You know why? Because it's bottomless.
Bo jest bezdenne.
Where is the bottom of that behavior?
Gdzie znajduje się dno takiego zachowania?
If you could cheat on me on purpose and hurt me, you could probably hit me.
Jeśli możesz celowo mnie zdradzać i ranić, to pewnie możesz mnie uderzyć, możesz mówić złośliwe rzeczy.
You could say vicious things. Could you kill me? Could you kill my dog? Could you do something terrible like that?
Mógłbyś mnie zabić.
You know, like where does that pathology end?
Mógłbyś zabić mojego psa. Mógłbyś zrobić coś tak strasznego.
And a lot of women don't know.
Gdzie jest kres tej patologii?
And they just keep going down this dead end path over the cliff into an abyss, and they lose themselves in a toxic relationship.
Wiele kobiet nie wie i po prostu schodzi tą drogą bez powrotu, nad urwiskiem, w przepaść. I zatracają siebie w toksycznym związku.
But today we're not going to talk about people cheating on us necessarily.
Jednak dzisiaj niekoniecznie będziemy rozmawiać o ludziach zdradzających nas.
We're going to talk about cheating on them. But I bring all this up because look, if you're cheating to hurt your partner, just leave, girl.
Będziemy mówić o zdradzaniu ich. Ale przywołuję to wszystko, ponieważ jeśli zdradzasz, aby zranić swojego partnera, to po prostu odejdź od niego, dziewczyno.
Literally just leave. Just leave. Because ostensibly you want to cheat and not get caught.
Dosłownie po prostu odejdź. Po prostu odejdź.
But if you want to cheat and get caught on purpose, you're going to play yourself because then you're the bad guy.
Bo rzekomo chcesz zdradzać i nie dać się na tym przyłapać. Jednak jeśli chcesz zdradzać i zostać celowo przyłapana, to sama skażesz się na porażkę, ponieważ wtedy to ty jesteś czarnym charakterem.
So let's say your boyfriend is a shitbird and you really have legitimate reasons for getting revenge on him and sticking it to him.
Powiedzmy więc, że twój chłopak jest palantem i naprawdę masz uzasadnione powody, aby się na nim zemścić i przyczepić się do niego.
If you go out and take up the mantle of the villain, you blow your position.
Jeśli wyjdziesz i przyjmiesz płaszcz czarnego charakteru, to pozbędziesz się tym samym swojej pozycji, pozbędziesz się jedynego wpływu, jaki masz.
You blow the only leverage you have. And victim mentality, we talk about that usually on this channel when we're talking about good things and positivity, about how toxic victim mentality is and how much it sucks and how annoying it is for everyone around you.
Mówimy o mentalności ofiary. Zazwyczaj na tym kanale mówimy o dobrych rzeczach i akceptacji, o tym, jak toksyczna jest mentalność ofiary, jak bardzo jest do bani i jak bardzo denerwuje wszystkich wokół ciebie.
But it's really useful when your boyfriend <laughs> sucks.
Lecz jest naprawdę przydatna, gdy twój chłopak jest do dupy.
You have to hang on to that victim narrative.
Musisz kurczowo trzymać się tej narracji ofiary.
That's your power and that's your leverage, okay? But let's say you fall into the first category of cheaters.
To twoja moc, a nie zdolność wywierania nacisku.
Ale powiedzmy, że należysz do pierwszej kategorii osób zdradzających, o której mówiłam, ludzi, którzy po prostu lubią chłopców.
I was talking about. People who just kind of like boys. That was always sort of my thing.
To zawsze było coś w moim stylu.
Like, I love boys and I'm boy crazy and I have been since I was like 6.
Kocham chłopców. Mam bzika na punkcie chłopców i to od 6 roku życia.
And like, if I really think
I naprawdę uważam, że ktoś powinien mnie nominować do jakiejś nagrody za to, że byłam dziewicą do 22 roku życia.
somebody should have nominated me for some sort of award for staying a virgin until I was almost 22. I mean, given my libido and how much I love boys, like that shit is like in dog years, okay?
To znaczy, biorąc pod uwagę moje libido i to, jak bardzo kocham chłopców, ten gówniany okres powinien być liczony w psich latach, okej.
I deserve recognition from the Council of Thought.
Zasłużyłam na uznanie od jakiejś ważnej instytucji.
<laughs> Like, you held out the longest <laughs> from the ratio of your horniness.
Słuchaj, trzymałaś się najdłużej, biorąc pod uwagę twój stopień napalenia.
I did.
Ale do czego zmierzam?
But where was I going?
O czym to ja mówiłam? O czym to ja mówiłam? Chłopak. Zatem tak jak powiedziałam, jeśli nie możesz się oprzeć, jesteś jak dziecko w sklepie z cukierkami, być może studiujesz za granicą, może jesteście w związku na odległość, może go kochasz, ale on dużo pracuje, a ty myślisz sobie, nie wiem, po prostu bardzo lubię obściskiwać się z chłopakami, to niech tak będzie.
So like I said, if you are just like, oh, you can't kind of resist, you're sort of like a kid in a candy store. Maybe you're studying abroad. Maybe you guys are like in a long distance relationship. Maybe you love him, but he works a lot and you're just like, I don't know, I just really like making out with boys.
Ale przede wszystkim trzymaj gębę na kłódkę.
Okay.
Trzymaj gębę na kłódkę. Jak mówi stare powiedzenie, dwoje może dotrzymać tajemnicy, jeśli jedno z nich nie żyje.
First of all, keep your goddamn mouth shut.
I nie, prawdopodobnie nie możesz, jestem pewna, że możesz, nie powinnaś zabijać swojego kochanka.
Two can keep a secret if one of them is dead, as the old saying goes. And no, you probably can't, or I'm sure you can, shouldn't kill your mistress.
Lecz nie wolno ci też nic powiedzieć swoim przyjaciołom.
But you also need to zip the lip with your friends, right?
Bo uważasz, że znasz swoich przyjaciół i uważasz, że są lojalni wobec ciebie, ale ludzie mają bardzo różną moralność, jeśli chodzi o zdradzanie.
Because like you think you know your friends and you think they're loyal to you, but people have very different morality in terms of cheating.
Przede wszystkim nie wydałabym moich przyjaciół samemu Bogu. Zawsze dotrzymuję ich tajemnic. A mamy ich bardzo dużo.
First of all, I wouldn't dime my friends out to God herself.
Jednak niektórzy ludzie tacy nie są.
Like I keep their secrets forever.
Na przykład niektórzy ludzie, którzy pochodzą z rodziny, gdzie tata zdradzał mamę, kiedy są świadkami zdrady, są jak syrena alarmowa.
And we got a lot of them. But like, some people are not like that.
To jak retrospekcja u weterana z Wietnamu.
Like some people who come from a family where dad cheated on mom, and if they see cheating, it's like a Vietnam flashback.
Nie mogą sobie z tym poradzić. Wydadzą cię. Tak więc to naprawdę bardzo ważne, aby zachowywać swoje grzeszki w tajemnicy.
Like they cannot handle it.
Z winy gadatliwości niejedne przepadły włości.
They will sell you out. So it's really, really important to keep your crimes on the down low.
Musisz też trzymać to w tajemnicy przed swoim chłopakiem.
Loose lips sink ships.
I wiem, że to brzmi jak oczywistość.
You also need to keep it quiet from your boyfriend.
Wiem, że to brzmi jak oczywistość. Jednak dostaję wiele wiadomości od was, w których piszecie, mój chłopak mnie rzucił.
And I know that sounds obvious. I know that sounds obvious, but I get a lot of messages from you guys where it's like, my boyfriend dumped me, or we were on a break and I went to a club and made out with this guy and I feel so guilty because now we're back together.
Mieliśmy przerwę w związku, poszłam do klubu i obściskiwałam się z tym facetem i czuję się taka winna, bo teraz jesteśmy z powrotem razem. Powinnam mu powiedzieć.
Should I tell him? I'm like, no, are you?
A ja na to, nie. Oszalałaś.
No,
Szczerość to bzdura.
no.
Przejrzystość to kapitulacja kontroli.
Transparency is baloney.
Nikomu nie mówię wszystkiego na swój temat.
Transparency is capitulation of control.
Na pewno nie chłopakowi, z którym się spotykam.
I don't tell anybody everything.
Zwariowałaś.
Certainly not a boy that I'm dating.
Nie powiedziałam wszystkiego nawet mojemu mężowi.
Are you out of your mind?
Nigdy nie powiedziałam mężowi, ile mam lat.
I didn't tell my husband everything. I never told my husband how old I was.
To znaczy, domyślił się tego, ale to dla mnie informacja, którą nie lubię się dzielić.
I mean, he figured it out, but like that to me is information I don't like to share.
Wolałabym raczej podzielić się wynikami wymazu z pochwy.
I would rather like share my past <laughs> results.
To ja i to jest moja granica.
Like, oh, that's just, and that's me, and that's my line in the sand, you know?
A ty masz prawo do tego, by twoje informacje pozostały tajemnicą.
And like, you have the right to have your own information stay within you.
Kiedy wychodzisz z facetem, nie musisz mu opowiadać całej swojej historii, nie musisz mu mówić, że byłaś mężatką.
When you go out with a guy, you don't have to tell him your whole history.
Nikomu nie należy się dostęp do twojej przeszłości, jasne.
You don't have to tell Him that like you were married or what.
A już na pewno nie twojemu chłopakowi. Posłuchaj, musisz być ze sobą szczera.
No one is owed access to your stories, okay?
Jeśli wyjdziesz i się poślizgniesz i spikniesz się z kimś.
And certainly not your boyfriend.
Miałam takiego faceta, chłopaka, którego kochałam, naprawdę kochałam, jakieś 10 lat temu.
Because look, you got to level with yourself. If you go out and you slip up and you hook up with someone, I had a guy do this, boyfriend I loved, loved like 10 years ago.
W skrócie, zostawił mnie dla striptizerki. I o to właśnie chodzi. Powiedział, bzykałem się z pewną dziewczyną na Florydzie. A ja na to, dlaczego mi to mówisz?
Sure. He left me for a stripper.
A on na to, co?
But that's the thing. He's like, I slept with this girl down in Florida.
A ja na to, kiedy ktoś zdradza, to albo nigdy więcej tego nie zrobi, albo będzie to robił cały czas.
And I was like, why are you telling me this? He's like, what?
Więc do której z tych kategorii należysz?
I was like, when someone cheats, they're either never going to do it again or they're going to do it kind of all.
Bo jeśli nigdy więcej tego nie zrobisz, to nie musiałam o tym wiedzieć. Nie muszę wiedzieć, co napędza twój rozwój osobisty w tym związku, zwłaszcza jeśli jest to coś, co mnie zrani, bo teraz jest to problem.
So which of these categories you fall into? Because if you're never going to do it again, I didn't need to know about it. I don't need to know what impels your personal growth within this relationship, especially if it's something that's going to hurt me, because now it's a thing.
Teraz jest to problem w tym pokoju, o którym muszę myśleć i który muszę sobie wyobrazić, bla, bla, bla. Staje się to od teraz informacją nie do pominięcia.
Now it's a thing in the room that we have to think about, and I'm to like picture and like blah, blah, blah.
Ale jeśli będziesz to robił cały czas i zostawisz mnie dla niej, to też nie musiałam tego wiedzieć.
It becomes an unavoidable media point.
Nie musiałam tego wiedzieć. Mógłbyś po prostu odejść i być w drodze do niej.
But if you're going to do it all the time <laughs> and you're going to leave me for her, I also didn't need to know.
A on na to, cóż, tak będzie. Ja na to, świetnie, dziękuję.
I didn't need to know.
Mogłeś mnie po prostu rzucić.
You could just leave and be on your way.
Nie musiałam wiedzieć, że kiedy pisałam do ciebie SMS-y i mówiłam te wszystkie rzeczy, ty wbijałeś się w striptizerkę.
And he's like, well, it's going to be that. I was like, great, thank you. You could have just dumped me. I didn't need to know that when I was texting you and saying all these things, you were sticking it into a stripper.
Dzięki. Nie powinnam mówić bzdur o striptizerkach. Wiecie, że uwielbiam striptizerki. Uwielbiam je.
Thanks. I shouldn't talk shit about strippers.
Ale to po prostu to banał.
You know I love strippers.
Był członkiem zespołu.
I love them. But it's just, it's cliche.
Po prostu fuj.
He was in a band.
No weź.
I'm just like, come on.
Zachowywała się jak dziecko.
She had like a kid. She didn't have custody of.
Oczywiście nie miała opieki.
I was like, you methed out trash.
Ty naszpikowany metą śmieciu.
She had like meth eyebrows. You know what I mean.
Miała brwi jak po mecie.
You know them when you see them.
Wiesz, o co mi chodzi. Wiesz, o co chodzi, kiedy je widzisz.
So you got to zip the lip.
Zatem musisz zamknąć buzię.
If you confess once, it's going to make it way harder to keep on cheating.
Jeśli raz się przyznasz, będzie ci o wiele trudniej dalej zdradzać.
And girl, you probably will.
A prawdopodobnie będziesz to robić dalej, dziewczyno.
Nope. Probably cheat. So the second thing you need to do is foresee the red flags that are going to pop up in terms of giving your behavior away.
Prawdopodobnie będziesz zdradzać. Drugą rzeczą, którą musisz zrobić, to przewidzieć sygnały ostrzegawcze, które pojawią się w związku z wydaniem się tego, co robisz.
Now, like I said, when people cheat, there are shifts.
Jak już powiedziałam, kiedy ludzie zdradzają, dochodzi do pewnych zmian.
They're on their phone a lot more. They're making smiley faces.
O wiele częściej korzystają z telefonu, uśmiechają się, zmieniają swoje kody dostępu.
They're changing their passcode. Literally, if you're going to have a life of crime, you should get a second phone.
Dosłownie, jeśli masz zamiar wieść grzeszne życie, powinnaś kupić drugi telefon lub ustalić z kimkolwiek, z kim zdradzasz swojego partnera, pewne godziny.
Or establish with whoever it is you're cheating with, there's hours. And it's hard.
A to jest trudne.
You don't necessarily want to let them know that you are in a relationship, if you can help it, because they can use that against you.
Niekoniecznie chcesz dać mu znać, że jesteś w związku, nie jeśli to od ciebie zależy, bo może to wykorzystać przeciwko tobie.
People will turn on you, they'll blackmail you.
Ludzie zwrócą się przeciwko tobie.
This shit happens.
Szantażują cię. Tak się zdarza.
You don't want your mistress blowing up your life.
Nie chcesz, żeby twój kochanek wysadził twoje życie w powietrze.
You can do that on your own.
Sama możesz to zrobić.
So just be like, hey, when I'm home at night, I turn my phone off.
Tak więc po prostu powiedz mu, hej, wiesz, kiedy jestem w domu w nocy, wyłączam telefon.
Make it up. You're lying to one dude, lie to the other. Who cares?
Zmyślaj.
Because you need to keep information above and below, right?
Okłamujesz jednego faceta, okłamuj drugiego.
You need to keep information on a need to know basis, not just flowing out loosey-goosey and you don't know who knows what and blah, blah, blah.
Kogo to obchodzi? Bo musisz trzymać informacje z zachowaniem odpowiedniej hierarchii, prawda? Musisz trzymać informacje na zasadzie potrzebnych do działania w danej chwili, a nie tak, żeby wypływały luźno i nie wiesz kto co wie, bla, bla, bla.
So establish some parameters before you go out into this. Also, start having some new activities and have two.
Ustalcie pewne zasady, zanim się w to zagłębicie.
Well, you actually don't then you maybe have one.
Zacznij też brać udział w jakichś nowych zajęciach.
The second one is going to be a variable activity with a loosey-goosey schedule.
I miej dwa. Cóż, właściwie to może będziesz miała tylko jedno.
So this is what I mean, <clears throat> because scheduling is a big shift in terms of behavior.
Drugie to będzie zmienna aktywność z luźnym harmonogramem. Oto co mam na myśli.
It's like she doesn't come home now, and like, I don't know where she goes after school and blah, blah, blah.
Bo planowanie to duża zmiana, jeśli chodzi o zachowanie. Twój facet myśli sobie, nie wraca teraz do domu i nie wiem, gdzie chodzi po szkole i tego typu rzeczy.
So you want to sign up for like two things. Say one's like a pottery class.
Tak więc chcesz się zapisać na dwa rodzaje zajęć.
Okay, you're doing pottery like every day after work.
Powiedzmy, że jedna z tych aktywności to zajęcia z garncarstwa, ok?
Then you're going to be like, oh, I'm also doing like CrossFit, and like it's hard to get in.
Zajmujesz się garncarstwem codziennie po pracy.
So sometimes the only classes are like 8 to 9.
Wtedy będziesz mogła mówić, och, trenuję też crossfit na siłowni.
It's so annoying. And actually do that so that there's plausible, there's a realism to your lies.
Ciężko się na niego dostać, więc czasami jedyne dostępne zajęcia są od 20 a 21. To takie denerwujące.
You're coming home, you're sweaty or whatever.
I faktycznie zajmuj się tym, żeby nadać realizmu twoim kłamstwom.
It's like your body's changing. You can like give normal accountable details because you're actually there.
Wracasz do domu, jesteś spocona, jeden czort. Twoje ciało się zmienia. Możesz podać normalne, zrozumiałe szczegóły, ponieważ faktycznie tam jesteś.
Sometimes, not all the time.
Czasami.
But again, you want to pick something that the schedule kind of shifts, but not so wildly.
Lecz nie cały czas. Powtórzę się, chcesz wybrać coś, co sprawia, że twój harmonogram trochę się zmienia, ale nie jakoś bardzo.
It's like, oh, I went to CrossFit and I spent the night. No. <laughs> Like if that's what you need to do, if you want to have that big of a cheat where you're full on spending the night with another dude, you're going to have to escalate those lies accordingly.
Och, poszłyśmy na crossfit i spędziłam tam noc. Jeśli to jest to, co musisz zrobić, jeśli chcesz mieć konkretny romans, w który angażujesz się na całego spędzając noc z innym facetem, to będziesz musiała odpowiednio potęgować te kłamstwa.
You're going to have to travel for work. You're going to have to like go sleep with your sister sometimes.
Będziesz musiała podróżować z powodu pracy.
You're going to have to like your mysterious best friend, Perry, is like having some sort of like crisis and you have to sleep at her house 2 nights a week.
Czasami będziesz musiała spać u swojej siostry. Będziesz musiała spać w domu twojej tajemniczej, najlepszej przyjaciółki, Grażynki, dwie noce w tygodniu, bo ma jakiś kryzys.
You know, work smarter, not harder, because then it's going to give you wiggle room if he gets suspicious.
Wiesz, pracuj mądrzej, a nie ciężej. Bo wtedy da ci to pole manewru, jeśli twój facet stanie się podejrzliwy.
Be like, babe, I know this class opened up.
Mów coś w stylu, wiem kochanie, wiem.
So it's like, I'm sorry, I'm going to go.
Po prostu te zajęcia się rozpoczęły, więc przepraszam, ale na nie pójdę.
I don't know why it's that big of a deal. Like it happened last week.
Nie wiem, dlaczego to taki wielki problem.
Also, get your boyfriend involved in things.
Przecież było tak w zeszłym tygodniu.
If he's busy, he's not going to be paying as much attention to what it is you're doing, right?
Zaangażuj też swojego chłopaka w te rzeczy. Jeśli jest zajęty, to nie będzie zwracał tyle uwagi na to, co robisz.
But,
Ale i to jest naprawdę złe.
and this is truly evil.
To jest złe.
This is evil. Are you guys ready for it?
Jesteście na to gotowe.
You got to start gaslighting him.
Musicie zacząć stosować wobec niego rodzaj manipulacji nazywany gasnącym płomieniem, czyli robić z niego wariata.
That is the tool of a cheater. Gaslighting.
Z angielskiego gaslighting to rodzaj przemocy psychicznej, polegającej na takim manipulowaniu drugą osobą, by stopniowo przejmować kontrolę nad jej sposobem postrzegania rzeczywistości.
And so we know what gaslighting is. If you don't, it's based on this movie in the 40s called Gaslight. My coffee table just started vibrating, and that's a little worrisome.
Robienie z drugiej osoby wariata to narzędzie osoby zdradzającej. Wiemy już, czym jest gasnący płomień, czyli robienie z kogoś wariata.
All right. It's loose here. Huh.
Jeśli nie wiecie, to jest to oparte na tym filmie z lat 40.
And so this movie, and anyway, this guy like adjusts, this like shitty husband adjusts like the gas flames in the lamps that flicker.
zatytułowanym Gaslight. Chwileczkę. Mój stolik do kawy właśnie zaczął drgać i to jest trochę niepokojące. W porządku.
And the wife's like, these are flickering.
Zło jest tutaj.
He's like, no, they're not.
I tak ten film. W każdym razie ten facet, gówniany mąż, reguluje płomienie gazowe w lampach tak, aby migotały.
Maybe you're going crazy. Maybe we should commit you to institution and then I can get all of your inheritance.
Żona mówi, one migoczą.
Gaslighting. And so we are used to seeing gaslighting as like a guy calling you crazy, but really it is anyone who tells you you are not observing what you are very much observing, right?
On na to, wcale nie. Może wariujesz, może powinniśmy cię oddać do zakładu dla obłąkanych, a wtedy ja dostanę cały twój spadek. Gasnący płomień.
So it can come in a lot of forms.
Przyzwyczailiśmy się do postrzegania gasnącego płomienia jako czegoś, w przypadku czego facet nazywa cię wariatką.
I don't know why you're making such a big deal out of this. It's no, like there, it comes in a lot of forms.
Lecz tak naprawdę jest to każdy, kto mówi ci, że nie widzisz tego, co w rzeczywistości widzisz, tak.
So try to employ it in as many different subtle and amorphous ways as you can, right?
Może to przyjmować wiele form. Nie wiem, dlaczego robisz z tego takie wielkie halo.
And one thing cheaters always do, they're accusatory, which is ironic because like you really want to like shine a light on someone's behavior, but This is exactly why they do it.
Pojawia się to w wielu formach, więc staraj się posługiwać tym na tyle różnych, subtelnych i niespójnych sposobów, na ile możesz, tak. Jedną z rzeczy, którą zawsze robią osoby zdradzające, to oskarżanie, co jest ironią, bo tak naprawdę chcesz rzucić światło na czyjeś zachowanie.
It's distraction and a deflection technique. So whenever someone's been cheating on me, suddenly they accuse me a lot of
Właśnie dlatego to robią. Jest to technika odwracania uwagi i odpierania ataku.
things they themselves are guilty of. Why were you talking to Garrett up in the pool for 2 hours?
Zatem, kiedy tylko ktoś mnie zdradza, nagle oskarża mnie o wiele rzeczy, których sam jest winien.
What were you guys doing? I was just literally doing nothing.
Dlaczego rozmawiasz z Robertem przy basenie przez 2 godziny?
You were at work. I don't know.
Co robicie? Po prostu.
That's because they're doing something bad.
Dosłownie nic nie robimy.
And when people are criminals, they see crime everywhere, right?
Byłeś w pracy. Nie wiem.
So if your boyfriend starts to get suspicious, or even before he does, start to gaslight them.
To dlatego, że sami robią coś złego. A kiedy ludzie są kryminalistami, dostrzegają zbrodnie wszędzie.
This is evil. This is giving me a sick feeling in my chest because I don't like telling this.
Tak więc jeśli twój chłopak zacznie być podejrzliwy lub nawet zanim się taki stanie, zacznij stosować wobec niego metodę gasnącego płomienia.
But again, I want you to use this to spot people like this in your life.
Sprawiło to, że poczułam niepokój w mojej klatce piersiowej, ponieważ nie lubię tego mówić.
I don't want you to go out and cheat on people because, like I said, it splits you into two.
Ale powtórzę się, chcę, abyś użyła tego do zauważenia takich ludzi w swoim życiu.
It's really hard on yourself.
Nie chcę, żebyś wychodziła na miasto i zdradzała ludzi.
And society doesn't love a cheater. That's not a fun thing to have to admit to other people or to yourself.
Bo jak już mówiłam, takie postępowanie rozdziela cię na dwie części.
It isn't. You don't sleep great at night being like, I've cheated on people who trusted me.
To naprawdę źle na ciebie oddziałuje. A społeczeństwo nie kocha osób zdradzających.
It's awful. It's awful. And it's awful to be cheated on, but at least when you're cheated on, you're the victim.
To nie jest przyjemna rzecz, do której trzeba się przyznać przed innymi ludźmi lub samą sobą. Tak jest.
When you're the cheater, you're the bad guy.
Nie śpisz w nocy zbyt dobrze myśląc sobie, zdradziłam ludzi, którzy mi zaufali.
And not in a fun Billie Eilish way.
To okropne.
Really sucky way.
To jest okropne. I bycie zdradzaną jest okropne. Lecz przynajmniej, kiedy jesteś zdradzana, to ty jesteś ofiarą.
Throw your boyfriend off kilter. Where have you been? Who were you with? I don't know.
Kiedy jesteś osobą zdradzającą, to ty jesteś czarnym charakterem.
Who's this chick Natalie you work with? I don't know. You're always talking about her.
I to nie w taki zabawny sposób jak Billie Eilish.
Why? Just go out with her. I don't care.
W naprawdę beznadziejny sposób.
Then he's going to feel minimized, which is how we feel when people gaslight us.
Zatem tak, zwichruj swojego chłopaka psychicznie.
And he's going to be less likely to speak up if he sees you doing something wrong, right?
Gdzie byłeś? Z kim jesteś? Kim jest ta laska, Natalia, z którą pracujesz?
So again, this is what we need to look for when we think somebody is cheating on us.
Zawsze o niej mówisz. No dobra. W porządku.
Let's see, what else?
Po prostu się z nią umów.
Changing schedule.
Nie obchodzi mnie to.
Yeah, come up with reasons.
Wtedy poczuje się zlekceważony, co jest uczuciem, jakie my odczuwamy, gdy ludzie stosują wobec nas metodę gasnącego płomienia.
And it's also really important not to shift your attitude towards your partner, because also when I've looked back on people who've cheated on me, and I see this in questions you guys give, you say, my boyfriend is like, things are really good, and it's like suddenly he became very cold and distant, but he'll have these punctuating moments of so sweet to me, so lovely, just like,
I będzie mniej skłonny do mówienia o tym, gdy zobaczy, że ty robisz coś złego. Ponownie to jest to, czego musimy szukać, gdy przypuszczamy, że ktoś nas zdradza. Zerknijmy. Co jeszcze? Zmiana w harmonogramie. Wymyślcie powody. I naprawdę ważne jest też to, żeby nie zmieniać swojego nastawienia do partnera. Bo kiedy spojrzałam wstecz na ludzi, którzy mnie zdradzili i widzę to w pytaniach, które mi zadajecie, mówicie.
And then that'll kind of like evaporate and he'll go back to being distant.
Z moim chłopakiem układa mi się bardzo dobrze, a nagle stał się nieczuły i zdystansowany.
It's like the cycle repeats. And I'm like, you know why? Because when he's being nice to you, that's because he just heard from his mistress, or he just saw her.
Jednak ma te przebijające się momenty, kiedy jest dla mnie naprawdę miły i czarujący. Po prostu taki do przytulania.
Doesn't that make you sick? It makes me sick to my stomach.
A potem to jakby wyparowuje i wraca do bycia zdystansowanym.
But that's the truth.
Cykl się powtarza. A ja na to, wiesz dlaczego?
And when I look back, when my high school boyfriend was cheating on me, that's exactly how I reacted.
Ponieważ kiedy jest dla ciebie miły, to dlatego, że właśnie dostał wiadomość od swojej kochanki albo dopiero co ją widział.
That's exactly how. And when I've cheated on people, that's how I act.
Czy to nie sprawia, że jest ci niedobrze? To sprawia, że robi mi się niedobrze.
It's horrible. It's horrible.
Ale taka jest prawda.
So you have to be real careful to keep yourself even keel.
I kiedy patrzę wstecz, kiedy mój chłopak z liceum mnie zdradzał, to uświadamiam sobie, że zachowywał się dokładnie w ten sposób.
But guys, Just be single.
Dokładnie tak. A kiedy ja zdradzałam, też się tak zachowywałam.
Just get out of the relationship.
To jest straszne. To jest straszne. Tak więc musisz być naprawdę ostrożna, żeby zachować równowagę.
Like, something I hear so often from you guys is like making excuses for dudes. Like, well, it's his girlfriend.
Dziewczyny, po prostu bądźcie singielkami, po prostu zakończcie związek.
He can't leave her, blah, blah, blah.
Coś, co tak często od was słyszę, to usprawiedliwianie facetów.
Horseshit. If a man doesn't want to be with someone, he's not going to be.
Cóż, ma dziewczynę, nie może jej zostawić, bla, bla, bla.
Same with you.
Gówno prawda.
Guys aren't going to leave their girlfriend for their side chick.
Jeśli facet nie chce z kimś być, to nie będzie.
I mean, we did a whole video about it.
Tak samo jest z tobą.
Travis got side chick is not happy.
Faceci nie zostawią swojej dziewczyny dla swojej laski na boku.
Sorry. I am only a mirror.
Nagraliśmy o tym cały filmik. Travis miał laskę na boku.
I am not the problem.
Nie był zadowolony.
I didn't start the fire, okay?
Przepraszam, jestem tylko lustrem.
I am just like warming my hands <laughs> next to it, making money off of it.
Nie jestem problemem. Nie wznieciłam tego ognia. Ja tylko grzeję przy nim dłonie.
Sorry.
Zarabiamy na tym pieniądze.
But like, if you are cheating, just be single.
Przepraszam. Ale jeśli masz zamiar zdradzać, to po prostu bądź singielką.
Just be single. And if you don't want to be, then you really can't be selfish like this and drag people down, because you know what, you're going to fuck up this dude for the next chick.
Po prostu bądź singielką. A jeśli nie chcesz nią być, to naprawdę nie możesz być taką egoistką i ciągnąć ludzi w dół, bo zniszczysz tego faceta dla następnej laski.
And you're probably like, I don't care about the next chick, but you are the next chick for somebody else.
I pewnie myślisz sobie, nie obchodzi mnie następna laska.
So we all need to start being a little bit more accountable and stop doing really crappy things, because we're creating shitty dudes.
Ale to ty jesteś następną laską dla kogoś innego. Tak więc wszystkie musimy zacząć być trochę bardziej odpowiedzialne i przestać robić naprawdę gówniane rzeczy, bo tworzymy gównianych facetów.
We are creating super viruses in the form of men.
Tworzymy superwirusy w postaci mężczyzn.
Like, I'm not even concerned about like koala bear chlamydia, which they have.
Nie martwi mnie nawet tak klamydię u misiów koala, która jest nieuleczalna.
It's like incurable.
Jestem zaniepokojona wirusami w postaci ludzkich samców.
Like, I'm concerned about like viruses as human men.
Zatem zastanówcie się długo i poważnie, zanim zaczniecie kogoś zdradzać.
So think long and hard before you start to cheat.
I wiem, że nikt nie budzi się rano i nie myśli, dziś jest dzień na to, żeby przygruchać sobie kochanka.
And I know nobody wakes up in the morning and they're like, today's the day to get a mistress. Like, it's not some grand plan anyone is executing.
To nie jest jakiś doskonały plan, który ktoś realizuje. To się dzieje stopniowo.
It happens gradually.
Przestępczość eskaluje. Więc jeśli czujesz, że masz na to wielką ochotę, spójrz na swój związek, spójrz najpierw na siebie.
Crime escalates, right? So if you feel that itch, look back at your relationship.
Z czym nie mogę sobie poradzić? Nie mam żadnego mechanizmu radzenia sobie z problemami, więc wejdę na jakiś portal randkowy?
Look first towards yourself. What is it I can't cope with?
Przed czym uciekam wewnętrznie albo zewnętrznie w moim życiu, wewnątrz mojego związku?
I have no coping mechanism, so I'm going to get on Tinder, right?
Ten kochanek, którego chcę zdobyć, jest emocjonalnym samochodem służącym do ucieczki od czego?
What is it that I'm running from? Internally, externally in my life, inside my relationship.
Zacznij od tego. Bo zdobycie kochanka, gdy jesteś nieszczęśliwa w swoim związku, jest jak uzależnienie się od amfetaminy, gdy jesteś nieszczęśliwa w swoim życiu.
What is this mistress that I want to go get an emotional getaway car from? Start there. Because like getting a mistress when you're unhappy in your relationship is like getting a meth habit if you're unhappy in your life.
To zły pomysł. To stworzy wtórny problem, który stanie się o wiele większy niż ten pierwotny.
It's a bad idea.
I naprawdę łatwiej jest po prostu zająć się tym początkowym problemem i iść dalej.
It's going to create a secondary problem that is going to become larger than the primary problem.
Bo tak, jak powiedziałam, nie chcesz zdradzać.
And it really is easier just to address that initial problem and move on.
To jest do bani. To jest bolesne.
Because like I said, you don't want to cheat.
Nie chcesz w tym tkwić.
It sucks. It's hurtful.
To bałagan.
You don't want to be on that.
O wiele lepiej jest znać siebie.
It's a mess. It's so much better to know yourself.
A jeśli wsłuchasz się w siebie, słyszysz, nie, nie, nie chcę być puszczalską szmatą.
And if you go inward and you're like, no, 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 I want to be a hoe. Go be a hoe.
Idź i prój się jak stare prześcieradło.
Go be a hoe.
Idź i bądź rozwiązła.
Do it.
Zrób to.
It's a lot of fun.
To świetna zabawa.
Wrap it up though.
Tylko się zabezpiecz.
You can order Plan B on Amazon. It's not Prime.
Możesz zamówić pigułkę dzień po na Amazonie.
It's only $12, but it does take 3 days to get there.
To tylko $12, ale potrzeba około 3 dni na dostawę.
So plan your slutty adventures ahead of time. Have it on hand. Buy it for your friends. It's a great stocking stuffer.
Tak więc zaplanuj swoje dziwkarskie przygody z wyprzedzeniem.
The more you know.
Miej ją pod ręką. Kup też dla swoich przyjaciółek.
That's it for today for Evil Week. I hope you guys feel a little more wicked, maybe a little bit smarter, maybe a little bit better.
To świetna oferta. Im więcej wiesz. To tyle na dziś w ramach Tygodnia Zła.
I'll be back with some more sins and some more topics.
Mam nadzieję, że czujecie się trochę bardziej nikczemne, może trochę mądrzejsze, może trochę lepsze.
But in the meantime, like I said, if you want to connect and if you want to shop, go to shallonlester.com and find me on Instagram at
Wrócę z kolejnymi grzechami i kolejnymi tematami.